No stacyjka wiadomo dostała wodę i tak dalej, ale też tutaj się dostaniemy i ją odnowimy. Zegar. To jest rzecz, którą zależy mi odratować, więc na tą chwilę rozbiorę go, żeby po prostu zalać to chemią, żeby to nie korodowało, nie blokowało się, a potem to wrzucimy w ultradźwięki, wyczyścimy w ultradźwiękach i dopiero będziemy zajmowali się naprawą. Przebieg jest dosyć istotny, bo jest mały, jest to zaleta tego motocykla, więc warto, żeby to było oryginalne. Z ramką nie musiałem się zbytnio pieścić, bo i tak jest do wymiany. No ale tutaj już musimy zadbać o to, żeby to wszystko się ładnie oczyściło. Dobra, najpierw trochę wziąłem zmywaczem, ale teraz jakby odrdzewiacze robią najlepszą robotę, no bo one też natłuszczają to troszeczkę. Zaraz to włożę w torebkę, zanim się zajmę czyszczeniem w ultradźwiękach, to nie będzie ryzyka, że to jest jakaś wilgoć i będzie nam to korodować.
Zobaczcie, jakie tu skarby. No dokładnie ta sama sytuacja. Oczywiście w tej chwili demontuję elementy aluminium do oczyszczenia. Te elementy do ocynkowania pójdą, szczęki do regeneracji. Również zamierzam rozebrać koła. Szprychy powinny być ocynkowane w tym modelu, a proszkowo polakierowane ramy. Nie są to chromowane w pełni koła i nie będę tych zakładał szprych chromowanych, no bo nie tak ten motocykl wyglądał. Jest to jego uroda, tak były produkowane. Był to sprzęt produkowany masowo. Spełnił swoje zadanie, nie będziemy go upiększać. Tutaj jakby jest zupełnie inny cel. No opony to co rozmawialiśmy, zobaczcie sytuację. Tu cały czas czekam na info od Was. Czy macie pomysł, jak mogę ten problem rozwiązać? Słuchajcie, nie jest źle. Wody jest naprawdę niewiele w zbiorniku. Jak widzicie, ona się już tam odstała gdzieś w kącie. Ale są to ilości niezbyt duże, więc nie sądzę, żeby wpłynęło to negatywnie na zbiornik, ale i tak, i tak ten zbiornik ma swoje lata, więc na pewno będę go czyścił wewnątrz i najprawdopodobniej będziemy robili zabezpieczenie antykorozyjne. Czyszczenie zrobimy metodą elektrolizy. Też Wam pokażę fajny patent, tak czyścimy wszystkie zabytkowe zbiorniki. Jest to super pomysł na czyszczenie zbiorników motocyklowych. Potrzebne są dwie rzeczy. Jeżeli chodzi o narzędzia, to prawie nic, wystarczy stary transformator od laptopa albo tego typu rzeczy, żeby wygenerować odpowiednie napięcie, ale to zaczniemy robić, to Wam pokażę, jak zrobić proste urządzenie w warunkach pokojowych, żeby wyczyścić do stanu perfekcyjnego stary zbiornik oleju. Oleju też. Zbiornik paliwa. Korek plastikowy fajny, ale od spodu elementy, które ocynkuję. Takie detale też lubię, żeby były fajne, nowe. A nie nowe, tylko naprawione. Zobacz, jaka tu rdza była. Dobrze, tu zajrzałem. Przednie lagi, no oczywiście pogięte, ale muszę je rozebrać i zobaczymy, co możemy z tym zrobić. Rura czasami daje się prostować. Możemy spróbować na tokarce, zobaczymy, jak się to zachowuje. Teraz wymontuję z aluminium rury i obejrzymy sobie. No to widać ewidentnie, że jest krzywa. Nie wiem jak ta, zresztą tak naprawdę na tokarce będzie widać. No ale jest to niezbędne do ustawienia geometrii motocykla, więc muszę mieć lagi zrobione podczas blacharki. Teraz muszę odkręcić śruby trzymające tutaj i rozłączyć to.
No więc tak lagi, ta sobie powiedzmy, przynajmniej na takie sprawdzenie prymitywne w miarę się toczy, no ale ta no to jest banan totalny. No zobaczcie. Więc teraz jakby muszę zasięgnąć trochę informacji, z czego to jest zrobione, czy to można kupić, czy to mam naprawić i tak dalej, i tak dalej. Każda droga jest dobra, aby prowadziła do ostatecznie wysokiej jakości. Ocynki wszystkie przygotowane. Poprostowałem wszystkie podnóżki. Wszystkie drobne naprawy zostały dokonane. Tu mam odsegregowane już części do oczyszczenia chemicznego i będziemy kładli galwanizację. Elementy lakierowane, wszystkie rozebrane. Czyścimy sodą i zaczynamy robić blacharkę. Chromy, jest ich niedużo. Tak naprawdę z całego zestawu do PZL-ki brakuje kolanka tłumika, które jest uszkodzone, więc będę je wymieniał. Zatem czas na pacjenta numer 2. Tak naprawdę praca przy dwóch motocyklach w tym samym czasie nie przysporzy mi zbyt dużego problemu, dlatego że wysyłanie rzeczy na obróbkę, czy do jednego, czy do dwóch, to jest prawie ten sam czas realizacji, nie trzeba jeździć dwa razy, więc postanowiłem przygotować oba motocykle i zacząć dokonywać napraw w tym samym czasie. No nie ma dramatu tutaj na razie. Jakiś w końcu good news. Próbujemy dalej. Tylko na pierwszy rzut oka główka wygląda, że jest niezgięta. Jakby sama konstrukcja tej ramy jest dużo mocniejsza niż WS-ki. Potem w ogóle MZ miała tutaj taką w postaci profilu zamkniętego część ramy, no ale nawet ta dwururowa konstrukcja jest bardzo mocna. Oczywiście bez sprawdzenia tego nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy tu nie ma jakiegoś drobnego zgięcia typu 1, 2 czy 5 stopni. Więc to wymaga kontroli, ponieważ siła, która zgięła te amortyzatory, była naprawdę bardzo duża i coś, czego nie widać teraz gołym okiem, może w rzeczywistości spowodować, że ten motor nigdy nie będzie chciał jeździć prosto, więc nie ma takiej możliwości, żebyśmy bez sprawdzenia kontynuowali Renowację tego, więc jak ramę całą rozbiorę, sprawdzimy, czy ona jest prosta. Oczywiście lagi do wymiany. W ogóle była przepiękna sytuacja, bo ktoś się na Instagramie odezwał, że pomoże mi wysyłając lagi używane, które gdzieś tam mam w swoich zasobach. Jest to super sprawa. Dużo lepiej wygląda ta MZ-ka. Oczywiście z silnikiem będzie troszeczkę więcej zabawy. Jest to bardziej skomplikowana jednostka niż 125 WSK. Natomiast również jest to prosty dwusuw, skonstruowany lata temu, więc nie przysporzy zbyt dużych problemów. Na dzisiaj kończę zabawę. Wam bardzo dziękuję. Możecie się spodziewać następnego odcinka, nie bójcie się. Do zobaczenia. Żeby wskazówki nie uszkodzić. No dobra, wkładamy. Ultradźwięki powinny jakby pozamiatać temat. I na ile to ustawić, jak myślisz?
No 30 stopni, pół godzinki na początek. 30 stopni nic nie zrobi farby.
No tak. Oczywiście schematy są dostępne, wszystkie te informacje są w tej chwili bardzo łatwe do zdobycia, pomijając internet, to można po prostu kupić książkę obsługi, jest mnóstwo współczesnych wydań instrukcji do MZ, ale oczywiście przed rozebraniem tej elektryki zrobiłem sobie dokumentację zdjęciową. Dlaczego? Dlatego, że zdjęcia są super fajne, bo są szybkie do odtworzenia. Zamiast szukać po schemacie papierowym, gdzie idzie który kabelek, odpalamy zdjęcie i połowa tych rzeczy staje się prostsza. Jaka jest dobra kolejność rozbierania? No nie wiem. Jakby tutaj mi się wydaje, że obowiązuje jakaś w pewnym stopniu dowolność. Oczywiście troszeczkę inaczej w WSC, troszeczkę inaczej w MZC. No tu jest ciężki silnik, tak? Więc na pewno Myślę, że będziemy musieli pójść w tym kierunku, że zdemontujemy silnik, dlatego wyciągam właśnie elektrykę. Zaraz zdejmę osłonę, zdejmę łańcuch, zdejmę gaźnik, wyciągnę ten silnik i wtedy jakby będzie bezpiecznie pracować przy ramie bez kół, bez tego typu rzeczy, żeby po prostu się motocykl nam nie wywrócił. A reszta kwestia dowolności i przyjemności, no bo chyba to jest najważniejsze. A po to remontujemy te stare motocykle, nie żeby jeździć z listami z poczty, tylko żeby mieć przyjemność remontu i użytkowania. No, tego się mogliśmy spodziewać. Woda w filtrze. Zresztą sami widzicie, no więc oczywiście to się dostało do gaźnika, ale i przez wydech się dostało, także no co tu mówić, tak? Znaczy <laughs> zależy, gdzie tłok stał, tak? Ale szanse, żeby do silnika się nie dostało, są minimalne. Ciekawe, jaka tutaj sytuacja. Czy będzie w środku woda w silniku, czy tylko w cylindrze? O, już zobaczcie. No, zobaczymy. Coś tam pociekło, więc raczej... No tak. Woda wylewa się zewsząd. No słuchajcie, no zajrzymy przede wszystkim do cylindra, bo to jest taka pierwsza oczywista rzecz. Tutaj się silnik przechylił. Wyleciał olej, oczywiście z wodą, ale no jednak olej też jest, więc w przeciwieństwie do WS-ki ten silnik nie jest popękany. Więc skrzynia korbowa może przez odpowietrzenie, może jakoś się tam... Przepraszam, skrzynia... Karter w miejscu skrzyni biegów nie jest zalany wodą. Przez jakiś odpowietrznik się pewnie dostało. No zaraz zdejmiemy głowicę i zobaczymy, co jest w środku.
Ustronianka. A jeżeli chodzi o cylinder, to wiadomo, że oczywiście chemia, chemia, chemia. I pomalutku rozpinamy. Generalnie bez jakiejś większej walki. Oczywiście korozja, tak jak się spodziewaliśmy, jest. Na szczęście jest powierzchowna, więc nie będzie stanowić żadnego problemu. W skrzynce korbowej oczywiście jest woda, no ale zaraz to wyleję. Na razie słuchajcie, zobaczcie, co się wysypało z tego sprzętu, więc muszę to wszystko obmyć, zanim zacznę kontynuować dalej pracę. Cieszę się, że tłok szybko odpuścił, to jest jakby dobry znak. Nie widać pęknięć obudów, karterów. Prawdopodobnie w ogóle on był jeszcze nie rozbierany, ten silnik fabrycznie, bo jest złożony na oryginał, więc podejmiemy decyzję, jak to będziemy naprawiać, co będziemy robić, ale to po rozbiórce pełnej. Numery zgodne z tabliczką, to też jest istotne, więc bardzo, bardzo ciekawy sprzęt. Dobieramy się do niego dalej. W międzyczasie już oczyściliśmy elementy. Oczywiście będziemy to wszystko prostowali, ale wyzwaniem będzie przygotowanie tych elementów tak, żeby pomalować to, polakierować proszkowo. Bo tak była lakierowana ta WSK. No więc jakby przygotowanie powierzchni musi być perfekcyjnie, bo oczywiście nie ma mowy o żadnej szpachli i jakichś innych podkładach wypełniających. Po prostu tak jak z fabryki wychodziły elementy, tak musi być to przygotowane. Uroda spawów i tak dalej kontrowersyjna, ale tak to wyglądało. Rama pogięta, ale to nie problem. Wyprostujemy. Zbiornik wyprostujemy, tłumik też wyprostujemy, więc jakby to nie są problemy. Teraz wyczyścimy resztę rzeczy i będziemy mogli robić blachareczkę. W międzyczasie tutaj rozbieram również MZ-kę. Tak jak wspomniałem, ta rama wygląda dużo lepiej, ale oczywiście wszystkiego się dowiemy po pomiarach. W tej chwili demontuję elektrykę razem z przednią lampą, resztę sobie rozbiorę już na stole i zdejmiemy zawieszenia. Rama też pójdzie do czyszczenia. Zdemontuję jeszcze tylne nóżki pasażera, blokadę. No i co, i fikniemy ramę do góry nogami, żeby było łatwiej rozmontować wahacz. Powiem Wam szczerze, że wstępnie wygląda naprawdę fajnie. Oczywiście tabliczka znamionowa, mimo że słabo widoczna, to numery fabrycznie wybite są, więc warto ją delikatnie zdemontować.
A tu już WSK cała przygotowana, oczyszczona, przygotowana do rozpoczęcia prac blacharskich. Więc zaraz skończę rozbiórkę MZ-y i dokładnie to samo, czyli czyszczenie. Rama od MZ nie wymagała zbyt wielu prac. <clears throat> Tutaj generalnie tylko był dosyć mocno pogięta stopka centralna, miała dużo takich rzeczy, powiedzmy, poobcieranych, poodbijanych od ramy. No i tu było bardzo mocno wyrobione ten element, więc to napawałem i zeszlifowałem. No i generalnie teraz, no i oczywiście rama jest prosta. Nie nagrałem Wam tego, ale pokażę Wam na WSC, jak się sprawdza to. No i co, w tej chwili musimy oczyścić ramę i polakierować. No tutaj oczywiście rama jest dosyć grubej stali, więc jeżeli chodzi o metodę czyszczenia, no to możemy kilka użyć, no ale najlepsza metoda to jest tak zwany kocyk czyszczący. I to jest coś, co się jakby sprawdza w motocyklach najlepiej tak naprawdę. Jeszcze nie trochę. Poczekaj jeszcze raz. Słuchajcie, rama, jak widzicie, wróciła z lakierni proszkowej. Lakierni proszkowej się jeszcze nie dorobiłem. Natomiast współpracuję z bardzo fajnymi chłopakami, którzy robią to naprawdę ładnie, robią od ręki, dbają o szczegóły, wiedzą, co zakleić, wiedzą, co jest istotne, jeżeli chodzi o zawieszenia, o inne elementy, używają fajnych taśm plastikowych. Widzicie, wszędzie tu, gdzie te elementy pracują, chłopaki to pozabezpieczali. Tak samo gwinty, tu jest wszystko niedotknięte. Ramę naprawdę nie miałem przy niej dużo pracy, to było kilka tylko drobnych zagięć na mocowaniach tylnych błotników. Rury były w stanie fajnym, podnóżek wymagał napawania tutaj, to była rura wytarta. I słuchajcie, powstała piękna rama do motocykla Arka. Także porozklejamy i zaczynamy montaż. Więc słuchajcie, zaczynamy najprzyjemniejszy etap pracy przy motocyklu, czyli początki montażowe. Oczywiście jeszcze wiele rzeczy wymaga przygotowania, ale jak wiecie, pracuję nad dwoma motocyklami jednocześnie, czyli nad WS-ką, Arka, która bardzo ucierpiała podczas podróży, no i MZ-ką. Jeżeli chodzi o ramę WS-ki, to muszę ją wyprostować. Ta rama wymagała bardzo mało pracy, więc szybko przeszła proces naprawy, trafiła na lakiernię proszkową. W tej chwili odebrałem te rzeczy i mogę zacząć drobne prace przygotowawcze i prace przy tej ramie, czyli rozłożenie elektryki, zrobienie gwintów, wstawienie buszy, założenie podnóżków, amortyzatorów, za chwilę główki przedniej całej kompletnej, którą zdemontuję z drugiego motocykla, więc prace ruszą. Pracuję również nad silnikiem do tego motocykla w międzyczasie. Jeżeli chodzi o MZ-kę, Silnik był w fajnym stanie, tu nie było dużych problemów, w przeciwieństwie do WS-ki, gdzie niestety był bardzo zdewastowany ten silnik powodzią. Tutaj sytuacja wygląda dużo lepiej. Więc projekty idą równolegle. Myślę, że będziecie z przyjemnością obserwować, jak powstają te motory. No i na pewno na koniec będzie dla Was przyjemny moment, kiedy dostarczę gotowe motocykle do Arka. Arek oglądał odcinek, więc myślę, że również teraz wspólnie z Wami go ogląda. Możecie do niego napisać, używając YouTube'a, pisząc komentarz po prostu. Cześć Arek, trzymajcie się. Więc jak sami widzieliście, motocykl ma kilka poważnych uszkodzeń, jeżeli chodzi o elementy przedniego zawieszenia. Tylny wahacz jest zgięty. Nie jest to duży problem z wyprostowaniem, jeżeli chodzi o wahacz, ale już same amortyzatory z przodu to już nie jest miękka gra. Podnóżek, stopka. To są rzeczy, które w tej ramie są w fajnym stanie. No i kierownica. Oczywiście ona wymaga pochromowania. Więc kupiłem coś takiego. Znalazłem to na ogłoszeniu Marketplace. Są to jakieś resztki projektu albo początek projektu. Jakby nie do końca jestem w stanie Wam powiedzieć, w jaki sposób właściciel tego motocykla wszedł w jego posiadanie, jakie miał z nim plany. To jest mało istotne w sumie, ale są w nim części, które są dla mnie niezbędne. Rama jest już naprawiona, nasza, polakierowana. Podnóżek jest polakierowany, wahacz jest cały czas jeszcze niedotknięty, ponieważ już wiedziałem, że mam tego dawcę, więc jakby bez sensu było lakierować, naprawiać tamten wahacz. Użyjemy ten, który jest niezniszczony, niespawany, w 100% sprawny. Mamy tutaj kilka różnych elementów, które nam się przydadzą. Oczywiście ta rama ma ślady jakieś naprawiania, ale nas ta rama de facto nie interesuje. Interesują nas podzespoły, które będą potrzebne do projektu Arka. I akurat jeżeli o to chodzi, to mam tu dokładnie wszystko, co mi jest potrzebne. Więc rozbiorę też przód tego motocykla, wyciągnę z niego lagi, które bardzo fajnie działają. Mam niezniszczone rączki, mam niezniszczoną kierownicę. Oczywiście rączki dam na wibropolerkę. Rączkę ssania tak samo. Samą kierownicę dam do polakierowania. Półki dam na oczyszczenie szkiełkiem, znaczy dam. Po prostu sobie to oczyszczę, albo proszę któregoś z chłopaków u mnie, żeby to zrobił. Puszkę również mamy fajną, więc słuchajcie, uważam, że to jest fajny pomysł. Za duże pieniążki kupiłem cały zespół części do motocykla Arka, oryginalnych, używanych, ale oryginalnych. Przyspieszy mi to pracę, wpadnie mi w rękę trochę oryginalnych śrub, ponieważ u Arka były śrubki z zestawu z kwasówek, więc uważam, że no, wpłynie to na jakość tego motoru w kierunku, który lubię.